Co znaczy dla mnie być sobą?
Przede wszystkim nie ograniczać się.
Nie udawać.
Robić to, co kocham i nie patrzeć na, na to, co inni o tym myślą.
Akceptować siebie.
Żyć całym sercem i nie wstydzić się tym, kim jestem.
Być spontaniczną.
Być jakimś wyróżniającym się.
Milczeć w towarzystwie.
To bycie autentycznym.
Być wolnym.
Kochać.
Wyrażać to, co się naprawdę czuje.
Nie kopiować, nie próbować być kimś innym.
Przede wszystkim nie udawać kogoś innego.
Sztuka dla Jezusa.
Bawić się życiem, być radosnym. Robić to, co wydaje mi się słuszne.
Że mam tożsamość w Bogu, że jestem Jego dzieckiem, że jestem obywatelem Jego Królestwa, żyję w Jego dziedzictwie.
Nie zmieniać się ze względu na inne osoby.
Stanąć w prawdzie.
To znaczy żyć w zgodzie z własną naturą.
Kochać Boga i ludzi.
Mieć pokój.
Szukać siebie. Czegoś, co, co mnie cieszy, czegoś, co daje mi radość, co mi daje pasję.
Mieć relację z Chrystusem.
Szczerość, naturalność, odpowiedzialność taka i tyle.
Żyć zgodnie wolą Bożą.
Dla mnie być sobą to przede wszystkim być sobą.